Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie kolejny film Silver and Blood, który obiecywałem, czyli z summonami. Generalnie summonów nie będzie aż tak dużo, bo pięćdziesiąt sześć około, plus jeden gwarant z S S R-ki z tych kamieni. Ja jestem tylko ciekaw, jak zdobyć postacie te rzadsze, bo na przykład są postacie typu Transcendent, ten główny, nie pamiętam jak on się nazywa, Noach, ale go nie widzę na żadnym tutaj, nie można go dodać, że tak powiem, do altaru, nie? Co mnie dziwi, po prostu nie wiem, co o tym sądzić. Jak sobie spojrzę na banner, no to tych postaci też tutaj nie ma, więc nie mam pojęcia na ten moment, jak je zdobyć, szczerze mówiąc. I jeżeli sobie wejdziemy tutaj, to chyba też nie ma tych transcendantów, czy jak to się tam nazywa. Więc to jest dla mnie na razie magia przynajmniej. I tak samo jeżeli tutaj... Nie, tutaj możemy wybrać, nie? To są właśnie te postacie takie trochę rzadsze.
いう名の重力から脱し、
Tylko że no dopiero za czterysta pięćdziesiąt można wybrać, a, a skąd wcześniej ich zdobyć? No nie sądzę, żeby były tylko za czterysta pięćdziesiąt, bo to by było mega dziwne. Mniejsza o to. Na tym filmie zrobimy sobie właśnie summony. Ustawiłem wstępną listę życzeń. Aczkolwiek bardzo ciężko było ustawiać, bo te tier listy, które są, to są takie jakieś rozjechane, nie wiem, czy one są wiarygodne. W Bloodborne'ach to w ogóle prawie wszyscy byli dosyć nisko. Gdzieś tam na tier liście Bella tylko było wysoko. Najlepiej się mieli chyba z kościoła. Van Helsing był bardzo wysoko, tak samo Acapella była bardzo wysoko i nie wiem, czy Darcias też nie był wysoko, więc wychodzi na to, że ci z kościoła są obecnie chyba najlepsi. Bardzo fajnie wygląda animacja przywołania w tej grze, zresztą zobaczycie, to jest naprawdę poziom wyższy, jeżeli chodzi o przywołania. Jeżeli porównacie z innymi grami, gdzieś tam, gdzie lecą jakieś gwiazdki, promyki czy coś, tutaj to naprawdę jest zrobione mega fajnie. I już przechodzimy do summonów. Trzy razy będzie uderzanie. To jest postać S R-ki, to jest S R-ki. Jeżeli walnie jeszcze raz, a walnie, to będzie S S R-ka wtedy na czerwono. I zobaczcie sobie, jak to fantastycznie wygląda. Jest normalnie animacja jak z jakiegoś anime, nie? Muzyczka też mega klimatyczna. Więc naprawdę bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Ciekawe, kogo dostanę.
この私たちの出会いを祝いましょう。
Na dzień dobry, Nicole, Gadrik, Baphomet,
私を喜ばせて
立ちはだかる敵は
Setti to jest postać, którą dostajemy z darmo Goldland. Też dostałem znowu podwójna S S R ka, bo już raz dostałem podwójną. A Capella. A Capella była bardzo wysoko na tier liście, tam w najwyższym w S C.
こと探そうっと。
Więc w sumie z Acapelli chyba się cieszę. Nicole nie wiem,
新しいステップ
co ona robi. Jest walcząca wręcz, ma rusha i zdaje obrażenia ciągłe. Za każdym razem jak używa ultimate'a, Blood Soul Cost, czyli rośnie, tak? Blood Soul. Zadaje sto dwadzieścia osiem procent obrażeń, rushuje. Dobra, później sobie to ogarnę. Bardziej mnie interesuje Acapella.
新しい曲に合わせてお
Czyli ona, znowu to jest support, szczerze. Trochę lipa, bo wyciągnąłem już Ami supporta i znowu Acapella to też będzie support. Zadaje obrażenia magiczne. Ale długie opisy. Zaraz do tego wrócimy. Dobra, coś zadaje obrażenia. Tutaj konsumuje, że tak powiem, notki i leczy sojuszników. Rozpoczyna jakieś tam czarowanie na dziesięć sekund. Podczas tych dziesięciu sekund Blood Soul Recovery, czyli wszyscy odnawiają szybciej, rozumiem, energię do ultimate'ów, tak? O trzydzieści pięć procent i co jedną sekundę Acapella dostaje jedną notkę. A to jest mega spoko, nie? Czyli Acapella bierze na priorytet zbieranie tych notatek tego samego koloru. Jeżeli nie ma notatek, to dostanie jedną darmową. Po zebraniu trzech notek będą one pochłonięte i dadzą konkretne buffy wzmocnienia swoim sojusznikom. Czerwone notki zwiększą obrażenia fizyczne, niebieskie magiczne, piętnaście sekund obie, a żółte zwiększą szansę na trafienie krytyczne. Ty w sumie spoko, nie? Czyli ona będzie zbierała notatki, czyli to jest taki buffer pasywny, nie? To jest mega spoko. A dodatkowo jeszcze tutaj będzie odnawiała, będzie szybciej po prostu regenerowała się energia do używania ultimate'ów. To jest akurat spoko i dostawała będzie jedną notkę jeszcze i jeszcze leczy, nie? Więc się nie dziwię, że Acapella jest wysoko. Dobra, lecimy dalej. Jak nie będzie postaci, to oczywiście będę skipował. A widzę, że nie będzie. Dobra, nie można mieć cały czas, jak widać.
No i lipa. No i się zepsuło. Na dzień dobry były dwie postacie w jednym i, i się zepsuło zdecydowanie, bo podczas trzydziestu kolejnych nie ma nic. I dostajemy walutę. Dobra, jeszcze jeden summon i przejdziemy później do tego gwaranta z kamyczków. Zobaczymy, co tam dostaniemy. O, będzie ktoś, dobra. Szybciej niż gwarant. Mega mi się podoba ta animacja, więc jej skipował nie będę. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Unikalnie przede wszystkim. No i tylko mieć nadzieję, że jakiś Van Helsing wpadnie czy coś. Fajnie by było. I zobaczmy, czy to będzie Van Helsing. Będzie baba Nicole po raz kolejny.
私たちの出会い を祝いましょう。
Trochę lipa, bo chciałbym różne postacie, a nie kopie na początku gry. Kopie zawsze są ok, jak są do odpowiednich postaci, ale na początek nie wiem, chciałbym przetestować po prostu różne postacie. W ogóle brakuje mi sto do kolejnego summona. Chyba że gdzieś uda się odebrać te sto. Zaraz zobaczymy.
充実した一日 で した。
Tutaj się nie uda, ale może message. Fowler has brought a letter. Czyli z kościoła. Dobra, to sobie pominę, bo za długie, no nie będę teraz tego... Dobra, mogę zresztą wyjść i sobie to później doczytać. Albo w ogóle przeczytać całe. Dobra, tutaj do Empose dostaniemy, czyli chyba niestety, ale nie dostanę tych kryształów, które chciałbym dostać. Więc nie będzie już jednego dodatkowego summona. Dobra, mniejsza o to. E, tutaj chyba też nic takiego do odebrania nie było. Ekwipunek mogę sobie otworzyć w sumie. W sumie mogę wybrać cokolwiek, bo to jest dziadowski ekwipunek i ja tak pewnie szybciej będę się przesuwał na inny powoli. E, tutaj mamy jeszcze coś takiego, Rare Sharda i można dostać postać S R lub S S R. I właśnie lipnie, że tutaj nie można dostać tych postaci
新しいステ ップを思いついたの。
rzadkich, nie? Czyli te postacie naprawdę są rzadkie, rzadkie. Dobra, co dostaniemy, to dostaniemy.
世のすべていつか塵となる。
Yggdrasila dostaniemy, który jest tankiem, z tego co widzę, więc też spoko mieć S S R tanka. No i Nicole jest tutaj.
新しいステップを思いついたの。
Mogę jej wzmocnić to.
最初の観客に
I dostaję boosta, zwiększony maksymalny poziom.
と遠くまで行ける。
Ten Yggdrasil właśnie może też być spoko.
もう少し近づいても構わぬ。
Czyli jest defenderem właśnie. Odnawia sobie trzy procent zdrowia co sekundę, spoko.
教えてあげ
Zadaje obrażenia. Kiedy walka się rozpoczyna, czyli sojusznik, który jest na lewo, Tak? Chwila. Kiedy walka się zaczyna...
この貴重な静寂を
Aha, dobra, czyli sojusznik, który znajduje się blisko Yggdrasila, na lewo, prawo lub po prostu obok, to będzie otrzymywał zdrowie o wartości jedenaście procent od maksymalnego zdrowia Yggdrasila.
楽しむ とし。
I jeżeli spadnie poniżej siedemdziesięciu procent, spoko. Znowu jest Gather, nie? Czyli przenosi wszystkich sojuszników w jedno miejsce i tworzy Green Grotto na osiem sekund. Przeciwni-, sojusznicy w Green Grotto, w tym obrębie Green Grotto, będą otrzymywali o dwadzieścia pięć procent mniej obrażeń i odnawiali dwa procent zdrowia co sekundę. Spoko. Yggdrasil jest mega spoko tankiem z tego co widzę. Dobra, to było na tyle. Jeżeli macie zamiar pograć i zrobicie summony, to śmiało możecie w komentarzach dać znać, co dostaliście, bo w sumie jestem ciekaw.
一歩一歩の積み重ね。
Tak jak mówię, nie wiem, czy z grą zostanę na bardzo długo. Na ten moment mi się podoba historia, ale czy sama gra mi przypadnie na dłużej do gustu, to nie wiem, bo też nie wiem, jak będzie z tymi postaciami, bo te postacie, te jeszcze rzadsze, one to są S S R-ki, ale jakieś chyba bardzo rzadkie, bo nie ma ich na banerach, nie ma ich z kamieni, więc pytanie, jak się będzie je zdobywało, bo jeżeli to będą jakieś mega postacie premium ciężkie do zdobycia ukryte za paywallem, to raczej z gry zrezygnuję. Życzę wam w każdym razie miłej gry, udanych summonów, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.